Co to jest Big Idea i dlaczego warto ją określić? Pamiętając o tym, żeby nie zacząć jej wymyślać. O tym w pilotażowym odcinku Jak określić Big Idea. Cześć, nazywam się Kuba Ponikarczyk i jestem właścicielem Branding Autentiko, agencji, dzięki której Twoja marka będzie znana szybciej. W tym programie będę podrzucał i rozwijał pytania, które pozwolą określić Ci Big Idea Twojej marki. A z uwagi na to, że jest to odcinek pilotażowy, to zajmę się samym pojęciem Big Idea i już teraz przejdę do pierwszego pytania. Co to jest Big Idea? Big Idea to inaczej wielka myśl lub myśl przewodnia. Najczęściej przyjmuje formę zbliżoną do sloganu lub hasła reklamowego i te krótsze wersje Big Idea bardzo często nawet się nimi stają. Jednak to nie musi być tylko taka forma przekazu. Może być to na przykład nieco bardziej rozwinięte zdanie. Big Idea jest esencją Twojej strategii, wizji, misji. Jest to taka skondensowana jej wersja. Jest wynikową charakteru Twojej marki, jej reputacji, roli na rynku, specyfiki produktu lub usług, a także nawet takiego wewnętrznego postrzegania przez Twoją ekipę tego, co Twoja marka robi. To bardzo krótki, skondensowany przekaz, który daje pełniejszy obraz tego, czym zajmuje się Twoja firma, produkt lub usługa. Przykładem może być słynne Think Different marki Apple lub Just Do It marki Nike. Jednak poza tą oczywistą, wizerunkową funkcją Big Idea ma tak naprawdę dużo więcej do zaoferowania. Osobiście postrzegam Big Idea jako bardzo praktyczne narzędzie, które z jednej strony pozwala zaoszczędzić mnóstwo pieniędzy i mnóstwo czasu, a z drugiej strony przyłożyć się trochę do efektywności w niemal każdej dziedzinie Twojej firmy, w szczególności wtedy, kiedy nie pracujesz w niej już sam, a posiadasz zespół. Zacznijmy od tej pierwszej funkcji, tej funkcji oszczędzania. Dobrze sprecyzowana Big Idea bardzo przyspiesza proces formułowania każdego komunikatu. Nieważne, czy tworzysz treść na zakładkę o nas, czy próbujesz stworzyć posta na Facebooku, czy udzielasz krótkiego wywiadu w radiu jakimś lokalnym, czy dajesz wskazówki dla Twojej agencji reklamowej. Posiadając Big Idea bardzo szybko złapiesz odpowiedni trop tego, co powinieneś mówić i jak powinieneś mówić, bez tracenia czasu na szukanie pomysłu. To samo tyczy się tak naprawdę też decyzji strategicznych, nawet tych najtrudniejszych. Dzięki Big Idea bardzo szybko będziesz wiedział, co powinna dana decyzja Ci zapewnić, czyli w którym kierunku strategicznie popchnąć swoją firmę. A gdzie to oszczędność pieniędzy? Bez doprecyzowanego komunikatu bardzo często strzelamy na ślepo i być może czasami strzelając na ślepo uda się coś utrafić, ale no, amunicji idzie o wiele więcej niż tego byśmy chcieli. To tak jakbyśmy strzelali takim karabinem w stylu Rambo do pojedynczego celu. Dużo lepiej jest się przesiąść na taki karabin snajperski, który bardzo precyzyjnie wymierzy i nawet jak nie trafi za pierwszym razem, to jest druga szansa, że to będzie drugi, trzeci, czwarty strzał.
a nie po prostu wyładowanie masy, masy, masy amunicji, no, licząc po prostu na to, że się w końcu jakimś cudem uda. I w tym przypadku oszczędności pieniędzy to również dotyczy decyzji strategicznych, bo wcześniej mówiłem o tym, że szybciej możemy je podejmować mając Big Idea, a tutaj w przypadku kasy możemy podejmować te decyzje dużo bardziej precyzyjnie i dzięki temu mniejszym kosztem również pieniędzy będziemy w stanie utrzymać firmę na pewnym, powiedzmy, torze, kursie i wszystkie te decyzje strategiczne sprowadzać do tego, żeby realizować tą Big Idea. A jeżeli będzie dobrze opracowana, to znaczy, że realizując Big Idea będziemy robili najbardziej opłacalne decyzje. Dobra, oszczędność w skrócie wyjaśniona. Teraz zajmijmy się tą efektywnością. Jeżeli prowadzisz zespół, to na pewno spotkałeś się z tym, jak trudno przedstawić swojej ekipie taką istotę Twojego biznesu. Z jednej strony wydaje się ona prosta, ale z drugiej strony, gdy zaczynasz tłumaczyć, to bardzo często, przynajmniej moi klienci o tym mówią, że widzą, że z drugiej strony nie ma takiego pełnego zrozumienia. I Big Idea jest takim spoiwem, które pozwala z jednej strony wyrazić to, co chcecie, a to z kolei pozwala na to, żeby twoi pracownicy stali się coraz bardziej samodzielni, tak? Bo bez zrozumienia istoty tego, czym twoja firma się zajmuje, raczej ciężko o taką samodzielność pozbawioną zbyt dużej ilości błędów, tak? Bo wiadomo, samodzielny może ktoś być, ale kwestia, ile błędów będzie popełniał i czy to w ogóle ma sens, jest tutaj kluczowe. Więc posiadając Big Idea możecie z jednej strony wyjaśnić, o co tak naprawdę w tej firmie chodzi poza robieniem pieniędzy, bo to oczywiście jest bardzo ważne i jest to podstawą każdego biznesu, ale w pewnym momencie musi chodzić też o coś więcej. I po pierwsze właśnie możecie to wytłumaczyć, po drugie jesteście w stanie w ten sposób zjednoczyć zespół wokół jakiegoś celu, po trzecie jesteście w stanie też pozyskiwać pracowników, z czym będzie coraz większy problem. To nie jest chwilowa sytuacja, że trudno jest Ci zbierać ekipę, z tym będzie coraz, coraz trudniej, więc tutaj też Big Idea bardzo mocno się przykłada. No i czwarta sprawa jest to taka świetna ściąga, to sformułowany komunikat może być świetną ściągą do tego, żeby nadawać kierunek każdemu codziennemu zadaniu, żeby mieć taki uniwersalny punkt odniesienia w tym mm, takim codziennym trybie pracy, w którym ktoś musi podjąć jakąś decyzję. Jeżeli nauczymy ludzi, żeby podejmowali ją w odniesieniu do Big Idea albo jakiegoś tam wycinku, który dotyczy akurat tego pracownika, no to mamy jakiś taki uniwersalny punkt zaczepienia, wokół którego możemy budować spójność tego, co robi ekipa, jak myśli ekipa, jakie wyznaje wartości i jakie tak naprawdę ma doświadczenie klient w kontakcie z waszą firmą, pracując na przykład jeden na jeden z pracownikiem A, a potem pracując jeden na jeden z pracownikiem B. Czy to będą te same doświadczenia, czy będzie troszeczkę inaczej, poza tą kwestią taką osobowościową.
Wiesz już z grubsza, czym jest Big Idea i poznałeś kilka powodów, dla których warto ją określać. I teraz tytułowe pytanie brzmi tak. Jak określić Big Idea? Przede wszystkim warto skupić się na słowie określać, a nie wymyślać, tak jak bardzo często się to dzieje. I różnica tutaj jest mega subtelna, ale z drugiej strony też kluczowa i postaram się Wam ją dobrze zobrazować. Jeżeli chcecie określić coś, to musicie to dobrze poznać, wziąć, sprawdzić z jednej, z drugiej strony, zastanowić się, jak to działa, zrozumieć jego mm, sposób działania, sprawdzić to i od zewnątrz, najlepiej popatrzeć też w środku, jak to wszystko wygląda i wtedy postarać się to określić, używając bardzo często też rzeczy, które już znacie. Jeżeli zaczynamy skupiać się na wymyślaniu, to bardzo często nawet nie widzimy przedmiotu, który chcemy opisywać i nasze myśli, tak jak zaczynały od tego, żeby wymyślić to, jak coś opisać, zaczynam, zaczynają krążyć gdzieś daleko, daleko, powoli odrywając się w ogóle od przedmiotu, nie mając z nim żadnego połączenia. Nasze myśli są coraz bardziej abstrakcyjne, coraz bardziej ogólne i coraz bardziej oderwane od samego przedmiotu, czyli mają coraz mniej powiązań w tym wszystkim. I no, wtedy jest duże ryzyko, że określona Big Idea po pierwsze nie będzie oddawała tego, czym jest dana firma, jej istoty, i po drugie, no, przede wszystkim straci swoją taką funkcjonalność przez to, tak? Czyli po prostu będzie, stanie się zwykłym hasłem, które no, nie do końca jest praktyczne. Dobra Big Idea jest po prostu bardzo dobrze określona, a ja osobiście często wręcz mawiam, że jest ona po prostu odkryta, tak? Czyli coś tak długo zostało zgłębiane, że w końcu udało nam się odkryć. Nie jest to wymyślone, tylko tak dużo rzeczy takim pędzelkiem, powiedzmy, jak archeolog, zdrapywaliśmy, zamiataliśmy, że to w końcu po prostu się wyjawia. To już było, tylko trzeba było to odkryć. I ten proces odkrywania jest bardzo długi. Oczywiście zdarzają się tutaj historie e, fantastycznych e, snów, na przykład, że komuś się przyśniła cała wizja na ten biznes, misja, jaką będzie wykonywał, strategie wszystkie i wręcz jeszcze był w stanie to podsumować tą kropką nad i. Ja osobiście um, znam może jedną sytuację, która jest zbliżona do tego, e, ale jednak w większości przypadków jest to bardzo długi proces, który polega przede wszystkim na zadawaniu sobie dziesiątek, jak nie setek pytań, w sumie to raczej w kierunku setek tych pytań i umiejętnym klarowaniu odpowiedzi na te pytania, doprecyzowywaniu ich, streszczaniu i sprawianiu, że one będą coraz bardziej użyteczne, bo nie sposób jest zadać sobie kilkadziesiąt, kilkaset pytań i mieć to spisane na kilkudziesięciu stronach, tylko umiejętność kondensacji jest tutaj tym, co jest naprawdę bardzo kluczowe. Pytania, które warto sobie zadawać, określając tą wielką myśl, dzielą się według mnie na takie dwa typy. Te pytania, które rozgrzewają i pytania, które zmieniają w ogóle całą perspektywę i pomagają też odpowiedzieć na inne pytania. Problem polega na tym, że w wielu przypadkach to, które pytanie jest którym, jest indywidualne dla osoby, która na nie ma odpowiadać. I właśnie tymi pytaniami będę dzielił się w tym programie. Pytaniami, które bardzo często okazywały się tymi kluczowymi, z drugiej strony bardzo podstawowymi pytaniami, które gdzieś nadają rozgrzewkę, bo tak naprawdę Big Idea jest tylko wisienką na torcie całej strategii, a chodzi o to, żebyście zaczęli nadawać ten kierunek strategiczny swoim działaniom, dlatego że to naprawdę przynosi bardzo duże korzyści finansowe, czasowe, no i efektywnościowe pod kątem tego, jak działa wasz zespół, jak to wszystko się kręci wokół czegoś spójnego, a nie po prostu każdy sobie rzepkę skrobie. I mm, będę ten program nadawał w trzech różnych mediach minimum, tak? Przede wszystkim będę wrzucał to na Facebooka i na YouTube'a. Za chwilę też zaczniemy wrzucać to na mm, podcasty mm, iTunesowe, być może też na inne jakieś platformy. Więc jeżeli chciałbyś wejść w ten proces i poznać pytania, które zadaję moim klientom przy przygotowywaniu dla nich strategii marketingowych, strategii komunikacji marki, to koniecznie zasubskrybuj czy polub to źródło, z którego chciałbyś tą wiedzę ode mnie dostawać. A ja tymczasem żegnam się i do zobaczenia w kolejnym odcinku, właściwie pierwszym.